Wialnia Amazone numer sześć, wyprodukowana przez firmę Max Berger, która znajdowała się w obecnym Lubinie. Wentylator napędzany korbą generuje wiatr ukośny do góry. Dodatkowo ruch korby porusza całym koszem sitowym. Zanieczyszczone zboże wsypujemy do kosza. Następnie przez szczelinę trafia na sita. Pierwsze sito o największej średnicy oczek oczyszcza ze słomy, z gonin oraz drobnych czy kawałków kłosów. Następnie zboże przelatuje na następne sito, gdzie zboże powinno spaść, a do przodu powinny wysunąć się większe zanieczyszczenia, takie jak kamienie. Następnie zboże trafia na sito piaskowe, po którym pełne zboże, pełne ziarno powinno przejść do tyłu wialni, a zanieczyszczenia drobne oraz połówki ziarna wysypać się z boku wialni. Wiatr wygenerowany przez wentylator przechodzi przez całą masę oczyszczonego zboża i wywiewa do przodu wialni drobne zanieczyszczenia.